Dzień dobry, dzień dobry. Kochani, już niedługo, bo piętnastego, szesnastego i siedemnastego sierpnia chciałbym zaprosić Was na wspaniałe wydarzenie na Dni Matki Ziemi. Odbędą się one w Rudach Raciborskich. Wielu zaproszonych gości, wspaniałe osobowości opowiedzą o zdrowiu, o życiu, o funkcjonowaniu człowieka. Będę miał przyjemność też wystąpić przed Wami, podzielić się moim doświadczeniem z zakresu emitypologii, wpływu otoczenia na charakter zachowania człowieka, na nasze relacje, co tym rządzi, jakie, w jakich schematach funkcjonujemy i o tym wszystkim opowiem w prosty sposób. Rudy Raciborskie, piętnastego, szesnastego, siedemnastego sierpnia. Zapraszam serdecznie. Mirosław Mikołajczyk, Emitypy.
Od piętnastego do siedemnastego sierpnia będą Dni Matki Ziemi. To wydarzenie, które nas połączy oraz twarze uśmiechem rozpromieni. W Rudach Raciborskich na Rybnickiej dwadzieścia dwa się spotkamy. Ciekawych prelekcji o zdrowiu i ziołach z uwagą tam wysłuchamy.